Oh.
Musimy jeszcze zamówić farby. Przybij piątkę. O, jest i kurier. Hurra! To paczka. Witam. Proszę za mną. Tutaj, tutaj. Świetnie, dziękuję bardzo. Szybko spójrzmy, co tam jest. Zaczynajmy. Dobra. Pasuje mi, co? Jak to działa? To proste. Wszystko wywiercę. Ojej, to jest takie ciężkie. Ostrożnie. Tu przewiercę, tu postukam. Jeśli postępować zgodnie z instrukcją, wszystko się uda. Trzymaj, a ja zmierzę. No proszę, dałyśmy radę. Super. A oto schodki na pierwsze piętro. Dziewczyny, jesteśmy super budowniczymi. O właśnie, tu jest coś jeszcze. Żółte pudełko dla mnie. Dla mnie zielone. Niebieskie, czerwone. Wow, całe wiadro farby. Żółta farba w sprayu. A ja mam wałek. A ja mam pędzel. Puszysty. Bierzmy się do roboty.
All right, all right.
Trzeba pomalować to miejsce na żółto. Uśmiechnięta buźka. Dobra, a teraz na poważnie. Ojej, ale tu jest fajnie. Wiadro w ruch. Jedna sekunda i gotowe. Rękawiczki, żeby się nie pobrudzić. A teraz trochę pracy pędzlem. O tak, ale fajnie mi to wyszło. Jedziemy z tym wałkiem. To jest to, teraz wszystko jest zielone. Świetnie nam poszło, dziewczyny. Wdech, wydech, wdech, wydech. No właśnie, muszę przecież udekorować pokoik. Co ja tu mam? Jakie śliczne kwiatki. Wezmę je wszystkie i rozrzucę po całej ścianie. O tak. Jakie to ładne. Co tam jeszcze jest? Poduszki. Nie mogę się bez nich obejść. Teraz mam miękki kącik. A tu jest pan Kaczorek. Ej, nie podglądaj. Skończyłam rozgrzewkę. Co tam robi Britney? Ojej, udekorowała pokój. Mnie też by się przydało. Gdzie jest moje pudełko? Sprawdźmy. Taśma L E D owa, tego mi trzeba. Wyszedł świetny wzorek. A z tej waty można zrobić chmury. Super. Mięciutka jak chmurka. Muszę to tylko pomalować. Potrząsnę i jedziemy z tym.
Gotowe. Włączamy światło. Wow, to tak jakbym trafiła do nieba. Ale odlot. Potrzebuję tylko leżaka. Buu! Huggy Wuggy mówi wszystkim cześć. Czas na jakieś foteczki.
Hmm.
Co? Udekorowała pokój? Ja też chcę.
Oh no!
Co ja tu mam? O, zegar. Świetnie, powieszę go tutaj. Chociaż nie, nie podoba mi się. A może to? To też nie. O, te usta są idealne. Okej. Teraz rzęsy. No pięknie. Mój fotel worek jest najwygodniejszy. A teraz zrelaksujmy się z moim kumplem. Zobaczmy, co jest w pudełku. Mata z roślinkami. Udekoruję nimi całą ścianę. To jest takie piękne. Dorzucę kwiatka. Co to jest? Muszę to nadmuchać. Ojej, to było trudne. Ale nadmuchiwane krzesło gotowe. Jest idealne na drzemkę. Zwłaszcza z creeperem w dłoni. Ej, dziewczyny! Przedstawmy sobie naszych pluszowych przyjaciół. To takie słodziaki! Huggy Wuggy, masz teraz trzech nowych kumpli. Panie żółwiu, jesteś taki słodki. Jak dobrze cię mieć. Podoba ci się pokoik, co? Wiem, co spodoba ci się jeszcze bardziej. Ten samochód.
All right, all right.
Gotowy? No to gaz do dechy i jedziemy. A teraz wracaj. Cześć, ptaszku! Spójrz to jabłko. Powiedz jabłko. Nie chcesz? A może motyl? Powiedz motyl. No co jest? Nie, to nie. Cześć, rybko. Jak ci się podoba w torebce? Myślę, że w tym akwarium będzie ci lepiej. No i gotowe. Widzę, że już ci się podoba. No i gdzie się chowasz? O, tu jesteś. Kurczaczki, jesteście takie urocze. Po prostu was uwielbiam. Czy można być jeszcze słodszym? No idźcie się ze sobą pobawić. Kocham was tak bardzo, że nie jestem w stanie tego wyrazić słowami. Jesteście cudowne.
Nice.
Moje maleństwa.
Okej, tutaj jest numer. No dzień dobry, jak tam moje zamówienie? Świetnie. Troszkę poczekam. O, to na pewno kurier. Dziewczyny, to do mnie. Proszę wejść. Dzień dobry. Dziękuję. Oto i moja lodówka.
What?
O, tak, pasuje idealnie do mojego pokoju. Sprawdźmy, co jest w środku. Mnóstwo słodyczy, moje ulubione cukierki. Ej, są niebieskie, czyli moje. Co? No tak, dobrze, bierz. Dzięki. No to wezmę sobie KitKata. Uwielbiam je. A kuku! KitKat! No tak, jest czerwony, trzymaj. Smacznego. Kurczę, wszystko mi zabrały. O, mam tu jeszcze Skittlesy. Ale fajnie. Chyba nikt nie patrzy. No to zaraz sobie... Co, Tina? No dobrze, weź je. Ale ja też chcę to zjeść. Kurczę. I co, nic tam już nie ma? O, jeden cukierek. Tylko jeden. O tak, to jest super pyszne. Ekstra. Uwielbiam KitKaty. Pyszka. Wszystkie cukierki prosto do buzi. Rewelka. No dobra, przynajmniej cokolwiek zjem. O tak, wykończ ich! Wykończ ich! O nie, bateria się rozładowała. Co robić? No właśnie, mam przecież pudełko. Mam tu monitor i konsolę. Ekstra. Hej, Julie, chcesz ze mną zagrać? No pewnie. No to chodź do mojego pokoju. Tu jest twój joystick. A ten jest mój. No to włączam. Ale fajnie, my też możemy zagrać? Sorry dziewczyny, ale mam tylko dwa joysticki. Nie, to nie. Ja też mam przecież pudełko. A w środku ekran i matę do tańczenia. Tina, szybko zobacz, co mam. Fajne, co? Pewnie. Rozkładaj. A ja włączam monitor i lecimy.
All right, all right, all right.
To jest to.
Come on!
Powtarzaj za awatarem.
Myślę, że idzie nam całkiem nieźle. Tak, grałaś już w tę grę? Wygląda na to, że dobrze się bawią. Myślisz o tym, co ja? Dziewczyny, możemy do was dołączyć? Proszę. Hmm, a może się zamienimy? Dobra. Od tak dawna chciałam potańczyć. Dajmy czadu, Julie. Tina, świetnie ci idzie. Wygramy to. Skaczemy! O tak, zdecydowanie urodziłyśmy się, żeby tańczyć. Ojej, gdzie my jesteśmy? Czeka na was challenge. Jedna z was dostanie czekoladową fontannę. Otrzymają ta, która najlepiej narysuje ją flamastrami. Ale jest jedna bardzo ważna zasada. Trzeba rysować ustami, a nie rękami. Macie jedną minutę. Start! Muszę wygrać, bo jestem tu najfajniejsza. Co? Przegrasz! Ponieważ to ja będę miała najlepszy rysunek.
Bingo!
Ty? Czy fontanna czekoladowa może być niebieska? Nie, to ja wygram. Zwłaszcza, że właśnie wpadłam na bardzo fajny pomysł. Po co wydmuchiwać tusz, skoro można po prostu zdjąć skówkę? Kurczę, dlaczego o tym nie pomyślałam? Muszę spróbować. A! I co? Spróbowałaś? Udało się? Suzy, jak ci nie wstyd, zamiast pomóc przyjaciółce, ty się ze mnie nabijasz. Trzeba dać ci za to nauczkę. Pomoże mi w tym piórko. A? A, sik! I, I co ja mam zrobić? Mój rysunek wygląda okropnie. Albo jeszcze gorzej. Teraz Suzy na pewno przegra. W dodatku się ze mnie śmiejesz? Więc też przegrasz. A masz! To straszne! Co ty robisz? Ty też dostaniesz za swoje.
What?
Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Julie, co to za czerwone plamy? Rozlałaś tusz? Chyba na swojej twarzy też. Suzy, dlaczego ty jesteś cała czerwona? Razem jadłyście pomidory, czy co? Takie rysunki nie nadają się na wygraną. Praca Mili też nie jest zbyt dobra, ale przynajmniej nie jest czerwonym bohomazem. Mila, wygrałaś. Hurra! Teraz to wszystko jest moje. No cześć, pyszna czekoladko. My też chcemy czekoladę i ją dostaniemy.
To jest takie dobre. Tak się cieszę, że wygrałam. Ej, gdzie jest cała czekolada? Kto odważył się ją wypić? Jak mu nie wstyd? Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie o wiele bardziej oryginalna. Widzicie tego słodkiego pieska? Nagrodą nie jest on sam, tylko kupa, która po nim została. W tej rundzie znów będziecie rysować ustami, więc postarajcie się. Czas? Start! Chyba nie ma nic łatwiejszego niż narysowanie kupy. Okej, żeby nadać rysunkowi bardziej autentyczny charakter, należy dodać do niego także zapach. I wiem, jak to zrobić. Co to za smród? Coś tu zdechło? A może coś się zepsuło? Niedobrze mi. Ups. Po prostu od dawna nie myłam stóp. Rysowanie stopami jest trudne, ale rysowanie łokciami jest znacznie lepszym rozwiązaniem. Ups. Dobra, nic się nie stało, mam więcej flamastrów. No szybciej, no. O nie, opóźniam się. Dziewczyny, kończymy. Czas pokazać, co wam wyszło. Proszę. Mila, kupa jest w porządku, ale widziałem lepsze. Na przykład u Suzy. To niesamowite. Super.
Cool.
A kupa Julie nie jest zbyt dobra.
No!
Widać, że chciała przegrać. No to niech tak będzie. To ona dostaje prawdziwą kupę. Co? Ale to przez Suzy zrobiło mi się niedobrze. Nie będę jadła tego paskudztwa. Musisz, takie są zasady. To straszne. Będę udawała, że to tylko czekolada.
Awesome!
Czy ona naprawdę spróbowała kupy? Nie, to naprawdę jest czekolada. Dziewczyny, chcecie trochę? Nie, dzięki.
W tej rundzie waszą nagrodą będzie ryba. Aromatyczna i niesmaczna. Będziecie malować sosami. Myślę, że jest to dość zabawne i niezwykłe. Możecie zaczynać. Czas! Start!
Okay.
Nigdy wcześniej nie malowałam sosami. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Jak ich dużo! Będę miała spory wybór. Ale dlaczego wszystkie śmieci rzucasz na mnie? Nie jestem twoim koszem. Dobra, czas działać. To będzie najsmaczniejszy rysunek, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Zacznę od keczupu. Hmm. A ja od sosu serowego. Jest żółty, więc lepiej pasuje do tej brzydkiej ryby. No to zaczynam. Kurczę, jakoś szybko kończy się ten sos. Muszę znaleźć mu zastępstwo.
Oh, yes?
Oh. Myślę, że wychodzi całkiem nieźle. Podoba mi się. Kurczę, nawet rysunek Suzy jest lepszy od mojego. Muszę się pospieszyć. Wiem! Mam pięć palców, więc mam pięć pędzli, którymi mogę malować w tym samym czasie. Mmm, ten sos pachnie naprawdę pięknie. Myślę, że mogę go trochę spróbować. Jest pyszny. Nie, no to za mało. Chcę zjeść więcej sosu. Mila, czy ty jesz sos? Ale nie mamy tu frytek. No i moje sosy się skończyły. O nie, tylko nie na mój rysunek. No i proszę, wszystko zepsułam. To jest takie dobre. Kurczę, zjadłam wszystkie sosy. Teraz na pewno przegram. Czas minął. Chcę zobaczyć, co tam narysowałyście.
Oh my.
Została mi tylko jedna opcja. Zamienić się rysunkami z Suzy. Czekam.
Oh my.
Julie, co ty zrobiłaś? To nie wygląda jak ryba.
Okay.
Mila, czy możesz mi pokazać, co narysowałaś? Wow, wygląda dobrze.
All right, all
To najlepszy rysunek jak do tej pory.
Ready?
Suzy, wcale się nie postarałaś.
W takim razie to ty dostaniesz nagrodę. Mam nadzieję, że lubisz jeść surowe ryby. Ja? Ale to jest oszustwo. <laughs> Ktoś będzie musiał zjeść paskudną rybę. Dlaczego od razu paskudną? Można ją podsmażyć, akurat mam palnik. Ojej, co ty robisz? Ojej, sorry, po prostu nie wiem, jak z niego korzystać.
Oh.
Dobra, skieruję go na rybę. Zobaczcie, jaka pyszna ryba mi wyszła. Wreszcie mogę zjeść porządny obiad. Co za pyszności. Dziewczyny, tym razem czeka na was najsłodsza nagroda, ten puszysty kotek. Będziecie musiały zrobić sobie koci makijaż. Kto zrobi to lepiej, ten zdobędzie tego maluszka. Jak zawsze macie jedną minutę. Zaczynajcie! Sama jestem bardzo podobna do kotka, więc nie muszę dodawać zbyt wielu szczegółów. Suzy, przeceniasz swoje możliwości. Dla wszystkich jest jasne, że to ja wygram. Nosek jest już gotowy. Zostały tylko wąsy. Okej, chyba nikt nie mówił, że nie wolno używać lustra. Nie wiem, jak można bez niego wykonać fajny makijaż. To o wiele łatwiejsze. Już prawie skończyłam. Nie macie szans, bo mój makijaż jest najlepszy. Ojej. Mila, patrz, Julie oszukuje. Używa lustra, nie wolno. Myślę, że trzeba dać jej nauczkę. Zgadzam się i wiem dokładnie, jak to zrobić. Ej, co ty robisz? I dlaczego zniszczysz mój makijaż? Teraz na pewno przegram. A tak chciałam mieć tego słodkiego kotka. Mam pomysł, jak pozbyć się jeszcze jednej konkurentki. Suzy, nie dorysowałaś noska. Jeśli chcesz, to ci pomogę. Dobrze, nie mam nic przeciwko. Dobra, zaczynam. No teraz wyglądasz o wiele lepiej. Wyglądasz jak kotek. Dziękuję ci bardzo, zawsze wiedziałam, że jesteśmy przyjaciółkami. No to zdecydujmy, kto otrzyma tego uroczego malucha. Julie, nie mogę na to patrzeć. Nie będę mógł spać po nocach. Suzy, a ty co zrobiłaś? Nie bawimy się w piratów z Karaibów. Co? Mila, ty spryciaro. A makijaż Mili, nawiasem mówiąc, wyszedł bardzo ładnie. Więc kotek będzie się z nią przyjaźnić.
Hurra! Będę go karmić, kochać i... A, a, a psik! O nie! Mila chyba ma alergię na kociaki. Nie szkodzi, zajmiemy się tobą, słodziaczku. A psik!
Oh my.
Ojej, Mila jest cała czerwona. Chyba musi iść do lekarza. Prawda, nasz nowy przyjacielu? Jaki słodziak.